No witam Was, moi drodzy, z tej strony Rafał z kanału Rainbow Reef. Witam Was w takim przerywniku tutaj. A stwierdziłem, że zrobię Wam taki zrzut ostatni akwarium tego mojego na kaskadzie, który już za kilka dni będę, będę przekładał do tego nowego zbiornika, które mogliście zobaczyć, który mogliście zobaczyć w poprzednim, w poprzednich filmikach, na które Was tutaj serdecznie zapraszam. Tam pokazuję, w jaki sposób tam kleję te rury, tą hydraulikę, w jaki sposób wkręcałem przeloty, no i inne, także z, każdy etap tych prac będę starał się dokumentować i Wam tutaj pokazywać. Dlatego w tym odcinku taki króciutki yy, update, jeżeli chodzi o ten mój zbiornik yy, standardowy, który mam na tej kaskadzie, na tym tidalu. No to jak widzicie, no wszystko, yy, wszystko bardzo fajnie yy, się rozwija, wszystko bardzo fajnie rośnie. Zrobiłem takie podstawowe testy, jeżeli chodzi o K H, o wapń, o tutaj nutrienty P O cztery, N O trzy. Także jest wszystko jak najbardziej w porządku. No zbiornik czysty, tutaj sterylny można powiedzieć, żadnych glonów nie ma. Także zobaczymy, jak to będzie w tym nowym baniaku. Tak jak mówiłem Wam w poprzednich filmach, będę starał się przenieść całość łącznie z, z tą wodą, która jest w tym zbiorniku. Tam jest litraż troszeczkę większy, ale tam jest nieduża różnica, także myślę, że jak doleję świeżej solanki, nie powinno się nic stać i żadne tutaj dojrzewanie nie, nie powinno mieć miejsca. Co Wam jeszcze chciałem pokazać tutaj, jeżeli chodzi o ten zbiornik? No myślę, że takiego ciekawego, tak jak w, w poprzednim filmiku kiedyś pokazywałem Wam odnośnie tej Eufilii glabrescens, którą tutaj mam i która się bardzo intensywnie rozwija, tak jak tutaj widzicie. Także ja ją tnę praktycznie na bieżąco wydaję, bo naprawdę z, no, w mega szybkim tempie ona tutaj rośnie, a, a jest to koralowiec bardzo agresywny i ekspansywny tutaj, z, nie tylko dla innych korali, ale i też dla mnie, tak jak mogliście zobaczyć w kilku poprzednich filmikach. Dość tak dość intensywnie tutaj parzy ten koral. I co wam tutaj chciałem pokazać, tak jak kiedyś Wam wspominałem, on się bardzo intensywnie, nie dość, że rozwija i rośnie, to jeszcze rozsiewa po, po skałkach i po skale. I między innymi tutaj Wam pokazywałem taki przerywnik, jeżeli chodzi o, o takie małe samosiejki tej eufilii. Tak jak wspominałem Wam wcześniej, ja na początku myślałem, że to są jakieś ukwiały typu Majano i chciałem je tutaj likwidować.
Ale tak jak widzicie, no bardzo intensywnie to rośnie. A co Wam chciałem pokazać, to tak, że z, to to, że z, tutaj mam jeden rodzaj tej eufilii glabrescens. Mam inne eufilie, tak jak możecie też tutaj zobaczyć, inne, inne tutaj odmiany, ale tą glabrescens mam tylko jedną. I co Wam chciałem pokazać, to to, że te samosiejki, one są w różnych kolorach. Także to nie jest tak, że jest... O, spróbujemy wyostrzyć, może będzie troszkę lepiej widać. Tak jak widzicie, to jest ta sama odmiana, ten sam koralowiec, ale tak jak widzicie, kolory tych, tych eufilii, one są różne. Także ta, ta, ta po lewej, ona jest taka troszkę ciemniejsza, bardziej taka zielonkawa. Ta po prawej stronie, ona jest taka bardziej brązowa. Także one na pierwszy rzut oka się dość intensywnie tutaj różnią kolorami. A pokażę Wam jeszcze jedną tutaj, tutaj z tyłu, która mnie już w ogóle tutaj zaskoczyła. O, tutaj wyostrzę też. Tak jak widzicie, no ta jest całkowicie inna. Może tego tak nie widać na telefonie, yy, który tutaj robię ten film tak na szybko, ale ona jest o wiele bardziej tutaj taka fluo i trochę bardziej, o wiele bardziej taka zielona. Dlatego tak jak widzicie, no <laughs> ten sam koralowiec, a, a trzy różne, a trzy różne, yy, wyostrzymy, a trzy różne kolory. Także tak wygląda zbiornik w całej okazałości. No trochę roboty jest w nim, znaczy roboty. No kwestia taka, że trzeba dbać, żeby przede wszystkim nie, nie przegrzać tego zbiornika przy obecnych temperaturach. Dlatego czy tutaj, tak jak wiecie, nie jestem na bieżąco tutaj w tym domu. <laughs> Dlatego między innymi ten zbiornik tutaj przeprowadzam do nowego, do nowego akwarium. Także muszę monitorować temperaturę, muszę monitorować urządzenia tutaj chłodzące. Przede wszystkim ten wentylator, żeby on się tutaj nie, nie przyciął i żeby nie było jakiegoś problemu na sam koniec. Dlatego no, wszystko bardzo fajnie rośnie i, i się rozwija. Dlatego no, sprawdza się stara reguła, że czym mniej się tutaj grzebie w tych zbiornikach, to, to koralowce mają lepsze warunki i lepiej, i lepiej tutaj rosną. No ale parametry trzeba sprawdzać. Parametry trzeba sprawdzać jednak i, i dbać o to, żeby nie były, nie były przekroczone. Okej, dobra, dobra moi drodzy, także tak to wygląda ostatni rzut na, na to akwarium. No mam nadzieję, że ten nowy zbiornik też się będzie rozwijał, też to wszystko będzie, będzie rosło. No ale to wszystko opowiem Wam, myślę, w kolejnych filmach, na które tutaj serdecznie Was zapraszam. Dlatego osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, zapraszam do, do subskrypcji. Myślę, że kolejne odcinki też będą Też będą ciekawe, interesujące i, i może komuś się tutaj przyda, yy, przydadzą do, no do ustawienia fajnego, fajnego zbiornika, który będzie cieszył oko i, i sprawia wiele radości. Dobra, także wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się, cześć.